Ale wolno mi powiedzieć słowa, które płyną z mojego serca i z mojego doświadczenia. Pan Macedoński w swojej mowie nie uraził nikogo.
Dobrze, to ja, ja będę dzwonił do zespołu, żeby po prostu e, zaczekała i ja przez piętnaście minut
Natomiast powiedział prawdę. Prawdę powiedział bardzo ostrożnie.
Nie, ja, ja wcześniej. Ja przez chwileczkę jeszcze nie zrobimy. No to na razie. Ja, ja będę.
Dlatego panu dziękuję, bo nie jest tchórzem.
Tak jest, brawo.
Dzisiaj obowiązuje tchórzostwo.
Tak jest, brawo. Tak, tak.
Widzimy właśnie, że oficjalne uroczystości dnia dzisiejszego nie objęły ofiar, tych ofiar, bo to nie jest po myśli ideologicznej. Przyszliśmy my tu cichcem, jak w stanie wojennym. I to boli. Dokładnie tak, jak w stanie wojennym. Jeszcze nie przemykamy się między grobami, ale to już niebawem będzie. A ja muszę panu powiedzieć, panu drugiemu, że nie chodzi o to, żeby ścinać głowy, tylko chodzi o to, żeby się wypełniło słowo w Piśmie Świętym. Żyć w ciemności, ale do niej nie należeć. I dlatego ja nie będę wołać chwała Ukrainu i chwała bohaterom. Ja przebaczę, jeżeli mnie poproszą, bo przebaczenie jest wtedy, jeżeli się ktoś przyzna do grzechu, po czym prosi o przebaczenie, ale tego nie ma. Więc jak ja mogę przebaczać? W imię Boga siedzę cicho i modlę się. I patrzę, co się w mojej ojczyźnie dzieje. Właściwie nie wiem, czy ona jeszcze jest. Drogi Panie, do ciemności się nie należy. Ma się honor i godność człowieka, dziecka Bożego. Nie jest się chorągiewką na zamówienie ideologii. Ja byłam we Lwowie ostatnio. I cóż ja tam widziałam?
Zwiedzają nasze pomniki kultury jako swoje. Nikt dzieciom ukraińskim nie tłumaczy, że to Polska zrobiła, że to wypracowali nasi ludzie, nasz rolnik, rzemieślnik, arystokrata, wszystko jest tam nasze. Ból wielki, nie dlatego, że oni chodzą dobrze, ale powiedz dziecku, że to jak kiedyś byli Polacy, to oni to zbudowali. A jeszcze powiem wam, całą torbę ciuchów wzięłam nowych. I Ukrainka powiedziała, my nie jesteśmy dziadami. My was nie potrzebujemy. I taka jest prawda, drodzy panowie politycy. Na chama, na siłę się idzie klaskać im, a oni tego nie chcą. To jest polityka wyłącznie. Polityka. Nic poza tym. I młodzi będą rzezać, bo to słyszałam. Niechże wchodzą do Ukrainy. Niech nas, niech Ukraina wchodzi do Polski, do Unii niech wchodzi. Niech nas żną. Niech nas żną Mahomeci, niech nas żną Ukraińcy nadal. Niech nas ideologia gender żnie, niszczy nasze potom- potomstwo, nasze dzieci. Chlubę Polski kiedyś, bo Polska umiera, bo my umieramy, kochani. Jeżeli w hymnie śpiewamy, jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, to jest prawdą. Ale nas już nie ma, nas jest coraz mniej. Dlatego prosiłabym, żeby się zastanowić nad sensem oklaskiwania Ukrainy. Ty się módl w izdebce, aby tam wojny nie było. O pokój, to ci wolno i należy, ale nic więcej. Bo żadnej goryczy, żadnego przeproszenia, żadnych łez nie widziałam tam w Lwowie, a widziałam wiele rzeczy nie pierwszy raz. I teraz w takim razie proszę, że to nie jest emocja moja, to jest po prostu prawda, całkowita prawda, że nasza Polska kierowana przez złych.
Sprzedała nas naród, niszczy naród i zniszczyła, dlatego jest nas tutaj garstka. Ale jak Pismo mówi i Jezus mówi, gdy wrócę, czy jeszcze zastanę wiarę? A ja mówię tak. Panie, zastaniesz wiarę, bo jest nas tutaj trzydzieści osób, a my zostaniemy do końca. Pomodlimy się teraz, jeżeli pozwolicie. Dopóki ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak, Panie, podaruj każdemu z nas, czego nam w życiu brak. Tchórzowi darować konia racz, mędrcowi głowę dać chciej, sypnij grosza szczęściarzom i nas w opiece swej miej. Sypnij grosza szczęściarzom i nas w opiece swej miej. Panie zielonoki mój, Boże jedyny spraw, dopóki ziemia kręci się, zdziwiona obrotem spraw, dopóki czasu i prochu jeszcze wystarcza jej, daj nam każdemu po trochu i w swej opiece racz mnie chciej nas, Panie, Panie zielonoki nasz, Boże jedyny spraw. Dopóki ziemia kręci się, zdziwiona obrotem spraw, ja wiem, że Ty wszystko możesz, wierzę w Twą moc i gest. Jak wierzy żołnierz i dzieci zabity, że w, w siódmym niebie jest. Jak myśl nasza biegnie z wiarą w Twój ledwie słyszalny głos.
Jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. Jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. Los, Panie. Błogosławiony Panie Boże jesteś za tych braci, którzy tu są. Błogosławiony Panie jesteś za to, że tkwimy, że modlimy się za naszych kresowiaków. Błogosławiony Panie jesteś, że żyjemy jeszcze. I za to, Panie, błogosławimy Ciebie, że na, na, nas kochasz i nami się opiekujesz. Błogosławimy, Panie, Ciebie za to, że mimo naszych grzechów Ty nas prowadzisz, patriotów. Chwała Ci, Panie Boże.